I can't wait for Christmas.
Piątek, piąteczek, piątunio! Nareszcie piąteczek i dzisiaj jadę do fryzjera. Także wielka radość i mam nadzieję, że będzie porządek na mojej głowie za chwilę. Ale też trochę stres i to nie z powodu fryzjera, tylko <laughs> z powodu młodej, a mianowicie dzisiaj tatuś pierwszy raz odbiera ją sam ze żłobka. Także mam nadzieję, że przyprowadzi nasze dziecko i że ubierze ją we właściwą kurtkę, czapkę i buty, a nie cudze dziecko w cudzych ciuchach. Także trzymam za nich kciuki. Już panie ze żłobka są poinformowane, że tatuś przyjdzie i żeby pokazały Krzyśkowi szafkę, bo tam w międzyczasie było przemeblowanie w szatni i boję się, żeby mój mąż znalazł odpowiednią szafkę, ale trzymam za nich kciuki, mam nadzieję, że dadzą radę, że wrócą do domu w całości. Krzysiek przy okazji będzie też testował nowy fotelik dla Zosi, który ma w samochodzie, bo jak widzicie obrotowy jest u mnie. A teraz się muszę skupić, żeby sobie dobrze skręcić, bo muszę jechać drogą inną niż zwykle, a nie chciałabym jeździć w kółko. I jadę do fryzjera. Jest 14:10 i mam nadzieję, że zdążę. A jeszcze jak już tutaj do Was sobie gadam, to opowiem Wam o tym, jak nam wczoraj poszło na szczepieniu. Dlatego, że okazało się, że pani doktor stwierdziła, że ponieważ w żłobku w poniedziałek pojawiła się ospa, to do 3 tygodni u Zosi może się rozwinąć ta ospa, tego nie wiemy, także musimy ją obserwować. I pani doktor nie zdecydowała się na te szczepionki sanepidowskie normalne, tylko stwierdziła, że zaszczepi Zosię szczepionką na ospę, bo miałam też to zaświadczenie ze żłobka, że chodzimy i że odwracamy po prostu kolejność i że teraz jest ospa i jeżeli by się w tej chwili u Zosi rozwinęła jednak ta ospa, to po tym szczepieniu ma szansę przechodzić ją łagodniej, także będzie to takie zabezpieczenie, jakby tfu tfu odpukać jednak Zosia w tej chwili złapała tą ospę ze żłobka, to po tej wczorajszej szczepionce ma szansę ją przejść łagodniej. No i za 2 miesiące kolejna dawka tej ospy, a w międzyczasie jeszcze możemy zrobić te sanepidowskie wszystkie zaległe, także taka zmiana. Także jeżeli macie podobną sytuację do naszej, to zapytajcie lekarza na przykład, czy w takiej sytuacji nie zdecyduje się na takie szczepienie na ospę w ostatniej chwili, prawda? Już pomimo tego, że jakiś tam potencjalny kontakt mógł być. Jadę teraz do tego fryzjera i właśnie przed chwilą naszła mnie refleksja, gdzie jest salon, do którego jadę, dlatego że opowiadałam Wam o tym, jakie miałam perypetie z zapisywaniem się do fryzjera i że to już trzeci salon <laughs> udało mi się dostać, już w trzecim salonie. I teraz jadę, jadę, jadę i byłam przekonana, że jadę do salonu X.
A okazuje się, że jestem zapisana do salonu Y. No i dobrze, że zorientowałam się w połowie drogi, kiedy jeszcze to nie ma zbyt wielkiej różnicy i mogę zmienić ten kurs mojej jazdy. Chociaż mogłam jechać inną trasą, ale powiedzmy, że się nic w tej chwili nie stało. Dużo gorzej byłoby, jakbym dojechała pod salon X, weszła i powiedziała, że byłam zapisana, a by się okazało, że nie i że to nie tu. To by był przypał na maksa. A teraz tak właśnie spojrzałam na to, ile mam benzyny, że mało i mówię, kurczę, mam nadzieję, że dojadę, a potem muszę jechać jeszcze na stację. No i właśnie naszła mnie taka refleksja, gdzie ja właściwie jadę. Tak to jest, jak człowiek jeździ na pamięć i działa na autopilocie. Ja kiedyś miałam taki czas, że pracowałam w dwóch miejscach naraz i tak co drugi dzień jeździłam gdzie indziej i właśnie też się parę razy złapałam na tym, że przejechałam sobie jakiś odpowiedni skręt i zamiast jechać w miejsce A, to jechałam do miejsca B i odwrotnie. Kiedyś się śmiałam z koleżankami, że jakbym nie przyjechała rano do pracy, to żeby zadzwoniły do tego drugiego miejsca i zapytały, czy ja tam nie jestem przypadkiem. Matka już po fryzjerze. Trochę, że tak powiem, kurtka mi psuje <laughs> fryzurę, ale jestem zadowolona. Cześć, witajcie na kanale moimzdaniem.be. Zapraszam Was dzisiaj na nowego vloga. Może być trochę inna jakość niż zazwyczaj, bo teraz nagrywam aparatem, a ja tak sobie zmieniam, wiecie, aparat, telefon, telefon przednia kamera, telefon tylna kamera, różnie to bywa. Ale teraz chcę tę chwilę uwiecznić, ponieważ wyszliśmy z mężem z domu sami, bez dziecka, we dwójkę. To się chyba wydarza po raz pierwszy. Chyba tak. I babcia została z młodą, a rodzice mają dzisiaj wychodne i mamy randkę. Także pierwszy raz wychodzimy we dwójkę. Babcia już kiedyś zostawała z młodą, ale wtedy to było tak, że Krzysiek był w pracy, a ja na przykład gdzieś wychodziłam, nie wiem, czy do lekarza, czy na paznokcie i tak dalej. A teraz się pierwszy raz zdarza tak, że wychodzimy oboje razem z Krzyśkiem, a babcia została z młodą. Babcia sama to zaproponowała. Pierwotny plan był taki, że mieliśmy iść na Bonda do kina, ale chyba go już nie grają, albo grają go w takich późnych godzinach, że nam to nie pasuje z usypianiem nocnym i z kąpaniem. Więc teraz jest godzina 14, wyszliśmy i jedziemy sobie na taką randkę popołudniową na pizzę. Krzysiek znalazł jakąś pizzerię, w której nigdy nie byliśmy, także chcemy ją przetestować. Mam nadzieję, że jest otwarta, a jak nie, to najwyżej będziemy szukać jakiegoś innego lokalu. Stwierdziliśmy, że na pizzę jest bezpieczniej niż do kina na 3-godzinny film, bo jakby się coś działo i babcia dzwoniła, to w razie czego jesteśmy w stanie szybciej wrócić niż z sali kinowej w połowie seansu, który jest bardzo długi. Zobaczymy też, czy nie będzie nas 2 godziny, czy 3. Plan jest taki, że może 2. Zobaczymy, czy się uwiniemy. Także dzisiaj będzie kawałek vloga z randki, a jak na razie bardzo daleko dojechaliśmy, bo aż na stację benzynową po paliwo.
I przyszła moja pizza. Jest taka ogromna, że chyba jej nie zjem całej. Jeszcze Wam pokażę, bo Krzysiek też już dostał swoją. Tak. Także mamy dwie takie ogromne pizze. Bianca crudo i prosciutto crudo. Także będziemy jeść. Mam nadzieję, że mąż mi da kawałek spróbować. Ha, ha, ha.
Nie.
Słucham?
Nie.
<laughs> Jak to nie?
A moja.
Tak, piękny deser do nas przyszedł. Znaczy do mnie, bo męż już ma co innego. To jest tiramisu u męża. Także będzie teraz konkurs, który deser lepszy.
Tiramisu na pewno będzie lepsze, zawsze lepsze tiramisu od bezy. Chociażby dlatego, że się ciężej je robi.
No i covidowe wytyczne dopadły i nas. Jeszcze nieoficjalnie, ale właśnie dostaliśmy ze żłobka informację, że wczoraj w żłobku był COVID. To znaczy wczoraj w żłobku ostatni raz było dziecko, u którego stwierdzono COVID. W związku z tym wszystkie dzieci, które w tych ostatnich dniach były w żłobku i miały kontakt, zostają skierowane na kwarantannę. No i Zosia prawdopodobnie też. Teraz wieczorem pani dyrektor będzie robić zgłoszenie do sanepidu. I od jutra mamy, znaczy Zosia ma w zasadzie kwarantannę, no ale nie zostawię dziecka samego w domu. Podobno przepisy są takie, że rodzice nie mają kwarantanny, tylko dziecko, no ale ktoś musi z nim zostać. No więc prawdopodobnie ja wezmę L4 i będę siedzieć z Zosią 10 dni w domu. Także super. Mieliśmy plany, żeby iść na jarmark jeszcze i tak dalej. Nie wiem, <laughs> tak liczyłam, że chyba do 20 będzie ta kwarantanna. W związku z tym może jeszcze na sam koniec uda nam się na ten jarmark dotrzeć. Cieszę się, że byliśmy w Ogrodzie Świateł, chociaż on jest chyba do lutego. No i nie wiem, jak ja wytrzymam z Zosią 10 dni w domu nie wychodząc, dlatego że ona codziennie ostatnio chce wychodzić. Bardzo polubiła chodzenie do żłobka i nie wiem, chyba po balkonie będziemy biegać. Także <laughs> zapowiadają się ciężkie dni przed nami. Na razie cieszę się tylko, że Zosia jest zdrowa, że nie ma ani ospy, która się pojawiła w żłobku, ani na razie nie wykazuje żadnych objawów COVID-a, bo zawsze mogło być gorzej i zawsze dziecko mogło być chore. Także na razie cieszę się, że jest zdrowa. No i jakoś trzeba to przetrwać. Także w tym miejscu chyba zakończę tego vloga. Myślę, że w kolejnym vlogu opowiem Wam coś więcej może o tej kwarantannie, jak skontaktuje się z nami sanepid, albo czy na przykład odwiedza nas policja i tak dalej. Także teraz będą vlogmasy z kwarantanny. Także dziękuję Wam za oglądanie tego vloga. Jeżeli taki vlogmas Wam się podobał, to dajcie koniecznie kciuki w górę. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. Zapraszam na bloga, Facebooka, Instagrama, wszystkie linki w opisie na dole. I do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!